Maluch przespał całą noc. Tak odświeża plastra moc. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski. Dostępny w aptekach.
Reklama.
Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Jest 19.
TOK 360.
Premier Mateusz Morawiecki zwołał w trybie pilnym Komitet Rady Ministrów do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych. Komitetem kieruje wicepremier szef MON-u Mariusz Błaszczak. W skład wchodzą też ministrowie sprawiedliwości, spraw wewnętrznych, koordynator służb specjalnych oraz minister spraw zagranicznych. Informacje na temat zwołania pilnego zwołania komitetu przekazał rzecznik rządu Piotr Müller. Nie podał dotąd powodów tej decyzji, choć właśnie zwołał konferencję prasową w Ukrainy rekordową liczbę osób rannych powodując infrastruktury krytycznej do rosyjskie ataki drogowe.